No osiemdziesiąt dwa z Kurczabem, wyprawa na K dwa, chcieliśmy zrobić nową drogę. I robiliśmy do osiem, osiem dwieście właściwie zrobiliśmy na grani tej, którą Amerykanie próbowali. No bo to były takie niedokończone tematy, więc my też próbowaliśmy, prawda, dokończyć. Potem na siedmiotysięcznym Ganeszu, tam niestety straciliśmy przyjaciela. Potem przyszedł co? osiemdziesiąty czwarty Broad Peak, czyli moje szybkie wejście. osiemdziesiąty piąty, nie, jeszcze osiemdziesiąty czwarty Manaslu, nową drogą. No, tak chcieliśmy coś tam, osiemdziesiąty szósty Kanchenjunga, pierwsze wejście zimowe, z kukuczką wchodzę, ginie niestety, umiera właściwie Andrzej Czok. osiemdziesiąt siedem, no to wiadomo, walka, osiem, a jeszcze osiemdziesiąt pięć, walka o południową ścianę Lhotse, osiemdziesiąt siedem, walka, osiemdziesiąt sześć Makalu, osiemdziesiąt siedem walka o, o, po drugi raz o południową Lhotse, osiemdziesiąt siedem, osiem Lhotse, solowe wejście zimą, osiemdziesiąt dziewięć.
Legendy Wspinania to cykl nagrań, który ma na celu zapisać i tym samym zachować wspomnienia dla przyszłych pokoleń.
Nazywam się Krzysztof Wielicki. Urodziłem się dawno temu, <laughs> bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. No, to był prawdopodobnie ciężki czas, ja ich nie pamiętam, bo byłem dzieckiem, mieszkałem na wsi, ale ojciec był kierownikiem szkoły, więc nie mieliśmy gospodarstwa, więc miałem tak, jakbym był cały rok na wczasach. Ale potem szedłem taką drogą, no to tak było kiedyś, że brat gdzieś szedł, to się szło za bratem starszym. Brat starszy do liceum, ja za nim do liceum. Sześć lat harcerstwa, bardzo takiego fajnego harcerstwa, innego niż dziś trochę. Brat na studia, ja za nim na studia. Brat na elektronikę, ja na elektronikę. Tak trafiłem do Wrocławia. Oczywiście poprzez harcerstwo miałem już kontakt z naturą, z wyjazdami, biwakami, obozami, a turystykę taką prawdziwą to właśnie na studiach dopiero. Ja studiowałem w Wrocławiu, blisko Karkonosze, mieszkałem w akademiku, więc nie było rodziców, to każdy weekend wyjeżdżaliśmy w góry, prawda? Turystycznie można powiedzieć. I właśnie trafiłem raz pod Jelenią Górę w Góry Sokole, zobaczyłem ludzi wspinających się. I tak jak mówiłem, przypadek zrządził, ponieważ jak zobaczyłem się wspinają, byłem z kolegą, postanowiliśmy się wspiąć na jakąś skałę, bez liny oczywiście. To wspinanie mi dało tyle emocji, tyle strachu się tam najadłem, bo gdzieś miałem może sześć osiem metrów ta skałka. Bałem się zeskoczyć, bo mówię, nogę złamię, musiałem wejść na górę. Jak wyszedłem na górę, na tą skałkę, to pomyślałem, że to jest to, kurde.
Ponieważ byliśmy tak zachłanni z kolegą na, na to wspinanie, tak nam się spodobało, że zaczęli się wspinać, pamiętam, padał deszcz, myśmy się wspinali, no bo jak przyjechaliśmy w skały, trzeba się wspinać. <clears throat> Gdzieś pośliznąłem się. Miałem punkt asekuracyjny, hak, ale był dosyć nisko, także doleciałem do takiej półki i uderzyłem plecami, właśnie lędźwiami w półkę, spadłem niżej, zatrzymałem się pół metra nad ziemią. No ale od tego uderzenia oczywiście L jeden, L dwa, L trzy, trzony, kompresja. No wiadomo, szpital, gorset gipsowy taki otrzymałem od pachwiny <laughs> do szyi. Można pomyśleć, że to było ostrzeżenie. No, bo tak w życiu czasem jest, człowiek wybiera jakąś drogę, mówi nie o, o sobie teraz, i dostaje ostrzeżenie, nie? Nie idź tą drogą. O, masz taki, a u mnie to zadziałało zupełnie odwrotnie. Właśnie powiedziałem, że będę to właśnie robił, nie? To tak, to tak różnie bywa, prawda, że i to, to nie było coś, co by mnie kazało mi zawrócić z tej drogi. Ojciec, kiedy się dowiedział, że się wspinam, to mi kiedyś tak doradził: synu, może byś tak na jakiś bezpieczniejszy sport, jakieś wioślarstwo albo kajakarstwo. On nie rozumiał tego, że to nie jest tak, że można sobie zmienić, prawda? Bo pasja to jest coś, z czym się umiera i nie da się z pasji wyzwolić, a nasza pasja jest szczególna.
Każdy, kto się wspina, dobrze to wie, ale mieliśmy do czynienia z człowiekiem, który, jak to mówią, zjadł na tym zęby, więc poprosiliśmy, by rzucił na temat pasji wspinaczkowej trochę światła.
Wspinający się nie mają swoich guru na zasadzie. Każdy podąża swoją drogą, zauważyłem. Proszę zauważyć, że w piłce nożnej czy w innej to każdy chce być Lewandowskim lub Messi. W naszym środowisku nikt nie chce być Messnerem ani Kukuczką. Każdy ma swoją drogę.
Wróćmy do początków.
Potem były Tatry. Kurs tatrzański, na który pojechałem poza, poza oficjalnym składem, ponieważ miałem wypadek i w zasadzie nie mogłem jechać. <laughs> Ale ja i tak pojechałem, bo wypadek miałem dwudziestego piątego kwietnia, a wyjazd był w czerwcu. Ale pamiętam, że z tą grupą, która wyjechała z klubu na kurs tatrzański, to ja z nimi się wspinałem, tylko nielegalnie, bo nie mogłem legalnie być w tej grupie, <laughs> ale wspinaliśmy się razem. Potem był chyba kurs zimowy, tak, to był z Wandą Rutkiewicz w Tatrach na Słowacji. Potem były Dolomity, nie, potem były Alpy, Chamonix. Potem był Dolomity, potem Kaukaz jeden raz, drugi raz, dwa razy w Kaukazie, no już na wyjazdach centralnych, już były przez Polski Związek Alpinizmu organizowane wyjazdy. No i potem, tak jak mówiłem, Hindukusz, czyli tak, Hindukusz, Pamir i Himalaje. Taka kolejność u mnie była.
Kiedy weszliśmy na Everest, to ja czułem, że to nie ja wszedłem, tylko że to cała wyprawa weszła, że to Polska weszła. <laughs> No, byliśmy tak podbudowani tym, tą tożsamością polską, że to my Polacy mamy sukces, że no, wystarczy powiedzieć, że kiedy zeszliśmy do bazy, to jeden z kolegów mu łzy pociekły, nie z zawiści, nie z zazdrości. On się cieszył, że nam jako zespołowi się udało. I rzeczywiście te nasze słowa ze szczytu, które mówią, że to jest nasz wspólny sukces, były, to, to nie było grane, to było naturalne, to było prawdziwe. Ten Everest, jeśli chodzi o mnie, to dał mi do zrozumienia, że prawdopodobnie w górach wysokich będę się czuł dobrze. Że jest to moje pole do działania, że to jest mój Graal, będzie góry wysokie.
Krzysztof, jak to ujął, zostawił zawód wyuczony i razem z paszportem sportowym wyruszał raz po raz do Karakorum i w Himalaje. Tak minęło prawie trzydzieści lat.
Właściwie wtedy już nie, wtedy już zacząłem jeździć na te wyprawy eksploracyjne na sześciotysięczne szczyty. No bo już miałem sześćdziesiąt prawie lat, no to już tak pomyślałem sobie, że odpuszczam. No ale przyszedł rok dwa tysiące trzynasty i Heisel, który, że tak powiem, prowadził dalej ten Himalaizm zimowy, już miał dwie próby na Broad Peaku, miał jechać trzeci raz, mówi: Krzychu, pojedź, bo ja już mi się nie chce ciągle na ten Broad Peak jeździć. A ja właśnie nie miałem co, mówię, dobra, to pojadę. Jako kierownik już pojechałem wtedy rzeczywiście. Wiadomo, jak się wyprawa zakończyła tragedią wielką. Żałowałem potem, że się zgodziłem pojechać na tą wyprawę, no ale stało się. Porażki, no były tragedie, powiedziałem, ja nie do tego porażkami, ale tragedie, które się zdarzały niestety. Ale one nie były w stanie zmusić nas do zaprzestania wspinania się. Oczywiście były przecież komisje wypadkowe, które badały wypadki. Wyciągaliśmy wnioski z tego. No ale góry, no, ja oczywiście jestem zwolennikiem teorii, że nie góry zabijają, człowiek popełnia błąd. Ale są obiektywne też niebezpieczeństwa, nie? Zdarza się. No niestety góry niby są martwe, ale potrafią czasem ożyć w niewłaściwym momencie. Nie wiem, jakiś serak, który wisi dwa lata, nie leci i nagle we wtorek o szóstej, kiedy ktoś idzie, spada. No, na to już nie mamy szans, żeby, prawda, się uchronić od takich sytuacji. Jest też dużo sytuacji takich nieprzewidywalnych, bo to zmienia się pogoda, sytuacja, zdrowie alpinisty.
Niestety zdarzają się wypadki, ale tak jak mówię, raczej każdy uważał, że być może gdzieś to tam jest głęboko osadzone, że, że, że się z tym godzimy, że możemy nie wrócić, ale to musiało być gdzieś głęboko, bo tak na, na powierzchni to zawsze każdy mówi, że zawsze wróci. To, to chyba większość z mojego pokolenia taką miała zawsze filozofię. Wiara w siebie, no to coś takiego nas cechowało. Porażka. No oczywiście, że zostawały rodziny czasem, dzieci. No był to jakiś pewnego rodzaju egoizm oczywiście nasz, zostawiając rodziny. No ale nam się wydawało, że piszemy jakąś historię za to, nie wiem, że mamy jakąś misję, prawda? Tłumaczyliśmy tak sobie to, co jest tak nie do końca prawdziwe. Ale no inną sprawą jest, że można by tak ogólnie powiedzieć, że trudno jest osiągać sukces bezkosztowo w różnych dziedzinach życia. Że przeważnie sukces jest okupiony jakimś kosztem. Różnym. No, nasz był często wielkim kosztem, powiedziałbym. Trochę pod wpływem przyjaciół z klubu, którzy mnie mobilizowali do tego, żeby tą koronę zdobywać, bo ja nigdy korony nie, nie była w mojej głowie, tą korona Himalajów. Ale mając dwanaście szczytów, tak pod naciskiem przyjaciół, stary, mógłbyś skończyć tą. No i tak te ostatnie dwa szczyty, czyli K dwa w jednym sezonie letnim dziewięćdziesiąt sześć. To nie było proste takie, bo musiałem, nie da się w jednym sezonie trzysta kilometrów oddalone szczyty. No ale tak sobie myślałem, że wcześniej pojedziemy na K dwa, zezwolenie mieliśmy od Chińczyków, a z koledzy z klubu mieli wyjechać na Nanga Parbat i pomyślałem, że jak wejdę na K dwa, wracając przez Pakistan, oni pięć tygodni później chyba wyjechali po nas, <clears throat> to już tam będą przygotowana logistyka, prawda, obozy, namioty, liny. Wezmę tylko dżumar i siek, siek, na ostatni szczyt wejdę. No, okazało się, że K dwa rzeczywiście zdobyliśmy, zresztą w dobrym stylu, bo jeszcze Piotr, Piotrek Pustelnik, Pawłowski, dwójka Włochów, Carlos, Carlos Buller wszedł. No, udana wyprawa K dwa. No ale dowiedziałem się, że koledzy z Nanga Parbat wrócili do kraju. Niestety zrezygnowali. No i miałem dylemat, bo byłem Chilas, byłem sam. Nigdy pod tą górą nie byłem. To też jest zły przykład dla młodych, że tak nie należy postępować, należy się przygotowywać, a ja się kompletnie nie przygotowałem. Znałem tylko zdjęcie tej ściany, nic więcej nie miałem. Nie wiem, co mnie... Do dzisiaj nie potrafię z tego wytłumaczyć, dlaczego zdecydowałem się pójść sam, wiedząc, że nie ma żadnej wyprawy zresztą. Wszystkie zrezygnowały w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Oczywiście, że nie powinienem tego robić. Nie wiem, nie wiem. Może ostatni szczyt, może nie chciałem się tak poddać, tylko tam może spróbuję. No.
Nieważne. Wszedłem. Po raz pierwszy miałem problem z tak, może nie problem, tylko taką, tak sobie pomyślałem, jestem sam na szczycie, a nie jest prosto zdobyć Nanga Parbat. To jest taki straszny moloch tam. Na górze to jest taka rozbudowana, tak w ogóle nie wiadomo, gdzie człowiek jest. Że nie mam dowodu, nie? W ogóle. Tylko ci pasterze tam na dole byli. No bo pasterze sądzili, że zresztą wyglądałem jak turysta, który przyszedł z plecakiem, nie? W jakiej sprawie, góra, proszę, tutaj góra. Sądzili, że no wiadomo, coś tam z głową mam. I na szczycie sobie pomyślałem, muszę coś zrobić. Nabrałem kamieni. Pomyślałem, kurde, kamienie, każdy wie przecież, jak wyglądają kamienie, nie? <laughs> Ale ponieważ była rzeczywiście pogoda dobra i odsłoniła się taką półkę i takie różne resztki tam sprzętu, materiał, taki materiał żółty był, pociągnąłem ten materiał, wyszedł z hakiem. Mosiężnym, pamiątkowym i był wygrawerowany. Austria siedemdziesiąt sześć, High Mountain Group Graz. dwadzieścia lat przede mną. No, miałem dowód do kieszonki, schowałem. Ale muszę powiedzieć, że jak zjechałem tą ścianą, to wyszedł naprzeciwko mnie ten taki sardar, który tam prowadził mnie z tymi tragarzami do tej bazy. On tam wszyscy mają broń, kałachy, więc wywalił taką serię w powietrze, powiedział do mnie well down, ja mówię well down. Skąd oni mogli wiedzieć, że oni mnie obserwowali, okazało się. Przez lunetę, bo oni nie wierzyli. Sądzili, że ja tam, wiesz, podejdę pod ścianę i wrócę, nie? I powiem dalej, po tej zdobyciu tej Korony Himalajów w klubie nikt mnie nie pytał o dowód. Jak przyjechałem do domu, masz jakiś dowód? Nie. Trochę mnie to złościło i cztery lata później na takiej konferencji w Włoszech się chciałem pochwalić tym dowodem. Wstaje z publiczności Robert Schauer, <laughs> mówi, to jest mój hak. On zostawił tego haka. Historia się pięknie zamknęła.
Na koniec spytaliśmy Krzysztofa, jakie jest jego największe osiągnięcie, takie, z którego jest najbardziej zadowolony.
Nanga Parbat, solo. <laughs>